Dzień dobry, witam wszystkich na kanale Królicza Strefa. Dzisiaj sprawdzimy sobie gniazdo tej pani. Za chwileczkę sobie ją wyciągnę i przeliczę oseski. A więc tak, samiczki już nie ma. A my sobie teraz na spokojnie zobaczymy, co tutaj ciekawego się znajduje. No, sierści dużo. Narwała tego puchu sporo. No, jak widać, już pierwszy maluch się pokazał. No, to sobie wyciągamy i liczymy maluszki. Ale najedzone, ja cię kręcę brzuchy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć sztuk. Wszystkie żyją. Proszę zobaczyć. Także no, mój pierwszy wykot. O, tu jest coś. Jeden odrzucony. Już martwy. Czyli dziesiąta sztuka martwa. Odrzucona na bok. Jeszcze sobie sprawdzę. Tak. Jeden, jeden martwy. Także w całym miocie było dziesięć. dziewięć póki co żyje. Dobra, wsadzam maluchy z powrotem. Do zobaczenia za chwileczkę. No i dobra, samiczka jest już, jest już z powrotem u siebie. Krótko podsumowując, miała dziesięć sztuk.
Z czego dziewięć na razie żyje. Także mam nadzieję, że odchowa pozostałe dziewięć sztuk. Także jest to w ogóle mój pierwszy wykot w życiu tej hodowli mojej, także no jestem zadowolony. Dobrze, to tyle w tym krótkim odcinku. Do usłyszenia.